Wszystkim gratulacje udanego <laughs>
Sport fan. Bo udam, że nie słyszałem tej nazwy. A dlaczego to wiesz?
Domyślam się.
Udam, że nie słyszałem tego.
<laughs> Dobra, skończyłeś walkę w parterze, czy takie były założenia taktyczne?
Takie były założenia taktyczne, dlatego oglądałem jego walki i w stójce jednak, co by nie było, ma cienkie nogi, ja mam te nogi jednak grube i wiadomo że było, że on będzie bardzo mobilny na nogach. Ręce też ma cienkie i też szybkawe ręce. Fizycznie nie dorównywał mi, więc musiałem być bardzo elektryczny na nogach, żeby po prostu uważać. Jak on będzie wchodził we mnie, ja muszę uciekać, zbijać to, a jak tylko nadarzy się okazja w tempo wejść. No i zepchnięcie dzisiaj było jedno w narożnik, wywalenie, no i okładanie na dole. Potem drugi raz sędzia podniósł. Znowu, potem chciał obrotówkę zrobić i ja w tym momencie w tempo wszedłem, no i potem to już było dokończenie tylko.
A czymś Piliafas się zaskoczył?
Szybkością i dynamiką swoją. Widać było mimo na te 115 kilo bardzo szybko ciosy wyprowadzał rękoma, więc od razu na samym początku troszeczkę spięcia było. Mówię, o, szybki jest, uważać na niego, żeby na brodę nie dostać tylko.
A tam przed walką mówiłeś, że bardziej się obawiałeś sapa i jak teraz, jak to byś to...
Dlatego obawiałem się, że to jednak 6 miesięcy treningu do przodu to jest jednak dużo, a teraz poświęciłem bardzo dużo czasu na samą kondycję i co by nie było, kondycyjnie byłem już przygotowany, tak jak dzisiaj nie wiem, ile ta runda trwała, 4 minuty może, nie mam zielonego pojęcia, bo tego nie liczyłem. Tutaj akurat patrzyłem tylko, żeby dobrą walkę dać, a nie zwracałem uwagi na czas już. No i pomału, pomału i do przodu.
Ale czujesz, że już to jest ta kondycja właśnie jaką...
Nie, to jeszcze nie jest to. Jeszcze nie jest to na sparingach. Widzę, że jeszcze czegoś mi brakuje. No i tego nie przeskoczę, nie przyspieszę tego, choćbym tego się nie kupi.
Mhm.
Trzeba ciężko wypracować. Jeszcze muszę parę tysięcy kilometrów przebiec, wypracować, żeby ta kondycja przyszła taka, jaką chcę.
A jakie plany na następne miesiące?
2 tygodnie odpoczynku i z powrotem sala.
Sala, a jedziesz do USA?
Tak, najprawdopodobniej początek listopada już wszystkie sprawy sobie tu ogarnąłem. Brata zatrudniłem do pracy, poprosiłem go, żeby zastąpił mnie w pracy, no a ja dalej będę się rozwijał pod tym kątem.
A myślisz, że jesteś już gotowy na jakieś poważniejsze wyzwania? Nie wiem.
Powiem może tak, te poważne wyzwania zależy, w jakim mniemaniu mamy. Dzisiaj akurat Christos był, on trenuje prawie 20 lat już. Walk ma co prawda zawodowych 5 czy 6, ale tych amatorskich, oglądałem jego walki amatorskie, mnóstwo. I doświadczenie ma bardzo dobre, co prawda nazwiska jeszcze nie ma, ale można było się dzisiaj nadziać na niego i to ostro.
A myślisz, że jesteś gotowy już na Tima Sylvia, albo czy jeszcze za wcześnie?
Czy na Tima Silvę? Trudno mi powiedzieć, jak będzie taka okazja, dlaczego nie? Ja będę chciał, powiedzmy, swoje rachunki wyrównać. Na wszystko przyjdzie czas i pora.
Mówisz coś?
Dobrze, to ja dodam od siebie parę pytań. Chciałem cię zapytać, byliśmy na otwartym treningu przed KSW 20, gdzie Piliafas pokazał dużo technik parterowych, czy coś i tego rodzaju technik. Czy powiedzmy zmieniło to twoje podejście do tej walki, że zawodnik znany ze stójki pokazał tego typu rzeczy?
Zgadza się, jest dobrym zawodnikiem w parterze i trzeba było uważać. Ja akurat tutaj trzymałem, widziałem, że troszeczkę trzyma na dole, pilnowałem tych rąk, żeby tej ręki mi nie wyciągnął. No i kontrolowanie barku i okładanie dalej, i okładanie. Jak to mówią, połóż i dołóż było.
A jaki był w ogóle gameplan na tę walkę? Co chciałeś robić w tej walce?
Taki właśnie, jak dzisiaj widzieliście, cały czas trenowaliśmy, nikogo na salę nie wpuszczaliśmy i nawet was nie chcieliśmy za bardzo wpuścić, <laughs> dlatego żeby może gdzieś to się ukazało. I cały czas kontrolowanie w stójce, pilnowanie się, żeby do głowy nie dostać i jeżeli tylko okazja będzie, w tempo wejście i wywalenie.
I czy powiedzmy przygotowałeś się na jakiś scenariusz konkretny z jego strony, jeżeli chodzi o jego taktykę na walkę, bo wyszedł zupełnie tak na luzie, to było chyba jakieś zaskoczenie, prawda?
Wyszedł na luzie wyluzowany i te ciosy jego szybkie były. Widać po prostu było, że musiałem być bardzo elektryczny na nogach. Jak on do przodu, ja do tyłu, do przodu, do tyłu i wyczekanie albo zbicie. No i jeżeli nadarzy się okazja, zepchnięcie w narożnik, no i w narożniku, no to już nie ucieknie na pewno.
I rozumiem, że na 90% widzimy cię na KSW 22.
Jeżeli wszystko dobrze pójdzie, kontuzji nie będzie żadnych, na pewno tak.
Dobrze, to z mojej strony wszystko. Nie wiem, czy ktoś chce się jeszcze dorzucić. Dziękuję.
Można?
Onet się kłania. Możemy?
Można?
Kręcić czy?
Dobrze, pytaj.
Mówiło się cały czas o tym, że Piliafas jest w przeciwieństwie do wcześniejszych przeciwników, do Butterbeana, do Sapa, jest zawodnikiem może bez nazwiska, może bez takiej sławy, ale z umiejętnościami sportowymi. No i rzeczywiście był on godnym przeciwnikiem.
Zgadza się, był godnym przeciwnikiem i ja nigdy żadnego przeciwnika nie lekceważę. Do każdego podchodzę z respektem, dlatego że jednak to jest sport i w sporcie trzeba być pokornym.
To, co jest niesamowite, to że tak naprawdę w każdej walce widzimy trochę innego, odmienionego Mariusza Pudzianowskiego i widzimy jakby różne próbki umiejętności z tak naprawdę różnych, różnych dziedzin MMA. Jak będzie wyglądał Mariusz Pudzianowski przy następnej okazji, kiedy go zobaczymy?
Na pewno będzie kondycyjnie lepszy. Cały czas praca nad tą kondycją, cały czas jest to moja noga. Dzisiaj spokojnie sobie poradziłem prawie te 5 minut bez problemu i byłem przygotowany na pełen dystans. No i kondycja, kondycja, no i cały czas boks, zapasy, judo, jiu-jitsu, cały czas trenowanie i kontrolowanie tego wszystkiego.
KSW, KSW, a co z innymi projektami Mariusza Pudzianowskiego, bo ciągle się rozwijają?
Czy się rozwijałem? Oczywiście, interesy, firma bardzo dobrze prosperuje, sobie z braćmi prowadzimy to wszystko, no i jak na razie wszystko jest w porządku. No i pomagają mi przy tym wszystkim, żebym ja mógł sobie w spokoju trenować, a oni muszą zastępować mnie w pracy.
Dziękuję serdecznie.
Ja też mam pytanie do Mariusza, mianowicie Mariusz, na jednym z trailerów, znaczy na jednym z planie trailerów KSW <clears throat> powiedziałeś Jankowi to co Janek. 15 robimy obydwaj dobry wynik i idziemy na after pit, czyli co, zobaczymy dzisiaj pijanego Pudziana?
Powiem ci może tak, jeszcze nigdy pijany nie byłem. Jak żyję 35 lat, jeszcze nigdy pijany nie byłem. Co prawda zdarza mi się kilka drinków wypić, ale pijany tak naprawdę nigdy jeszcze w życiu nie byłem.
A mi chodzi o to, czy pijemy dzisiaj.
Oczywiście jak najbardziej parę lampek wina napiję się z tobą.
Nie słyszę. Słyszę.
Dobra, to w takim razie.
Dobrze, dziękujemy.